Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na przegląd książkowych nowości czerwcowych od wydawnictwa Wilga. Sporo z tych książek tematycznie odnosi się do pory roku, którą aktualnie mamy, czyli do lata, jak na przykład Mopsik, który chciał zostać dinozaurem. Książka ta zabierze nas na Wybrzeże Jurajskie, gdzie zamieszkała babcia głównej bohaterki. Spędzimy tam noce pod namiotem. Akcja dzieje się oczywiście latem, jest bardzo dinozaurowo, bowiem nasza bohaterka i Peggy zresztą też, która zawsze chce spełniać jej marzenia, koniecznie chce znaleźć szczątki skamieniałości dinozaurów, no i Peggy jej w tym będzie chciała pomóc. Będzie zabawnie, będzie oczywiście z humorem, jak zawsze zresztą w tej serii. Jest to niesamowicie przyjemna seria książek i serdecznie Wam ją polecam. Jeżeli jeszcze Mopsika nie znacie, koniecznie ją poznajcie. I są to historie, które można czytać niezależnie, wcale nie trzeba znać poprzednich części. Dalej mamy książki z serii Emi i Tajny Klub Superdziewczyn. To są wznowienia, to są nowe wydania kultowych książek i one do nas przyszły w ostatnim dniu czerwca, także jeszcze ich nie czytałyśmy, ale jak tylko przeczytamy, będą recenzje na obu naszych Instagramach, także obserwujcie nas tam koniecznie, w opisie są linki do naszych profili. Tutaj mamy serię Pola i Lili, Sekret oraz Ucieczka. Są to książki idealne dla miłośniczek szczególnie, ale dla miłośników myślę też, koni, jazdy konnej, bardzo przygodowe, bardzo przyjemne w odbiorze, wciągnęły mnie od pierwszej strony, więc jeżeli macie dzieci w wieku tak około nastoletnim, takie młodsze nastolatki, to pokażcie im tę serię. Oczywiście jeżeli interesują się końmi, to myślę, że będą zachwycone tymi książkami. Mazurscy w podróży, Klątwa mumii. Tutaj też poniekąd mamy wakacyjny klimat, bowiem nasza rodzinka Mazurskich udaje się do Egiptu. To jest dziewiąty tom, ale książki te można czytać niezależnie, nie trzeba znać poprzednich, co jest super. I mamy tutaj mnóstwo edukacyjnych wątków, detektywistyczną historię. No super książka, jej recenzja jest na obu naszych Instagramach, więc zajrzyjcie tam, żeby coś więcej się dowiedzieć o treści. Mamy tutaj też gdzieniegdzie zdjęcia, dzięki czemu czyta się ją jak taki album rodzinny troszeczkę. No bardzo fajna, bardzo serdecznie Wam polecam. Franek na biwaku, no tutaj wiadomo, że będziemy mieć wakacyjny klimat, spanie pod namiotem w lesie, mnóstwo obaw małego Franka właśnie przed tym nowym doświadczeniem, na który zresztą idzie z tatą i z dziadkiem, więc będzie miał duże wsparcie. Książka, która w bardzo fajny sposób Dzieciom tłumaczy problem, no może nie problem, ale no, gdy coś się nieprzewidzianego dzieje, to zawsze jesteśmy w stanie tę sytuację rozwiązać i tak właśnie będzie również na biwaku. Przeczytajcie książkę, jeżeli jesteście ciekawi, co tam się wydarzyło. Miś Puki przesunie nam tutaj troszeczkę tą ostatnią, największą lekturę. Miś Puki na tropie Smoka Wawelskiego to jest trzecia książka z serii przygód pluszowego misia, który zwiedza świat, ale pierwsza, której akcja dzieje się w Polsce, więc mam nadzieję, że to jest początek przygód misia Pukiego w polskich miastach i miasteczkach. Będziemy sprawdzać, czy, czy smok wawelski żył naprawdę. Miś pozna smoka w troszkę innej postaci, można by rzec, i będzie razem z nim próbował właśnie dowiedzieć się, czy ta legenda jest prawdziwa. Niesamowita przygoda, wciągająca, pięknie wydana książka, a na końcu są zdjęcia naszego bohatera właśnie w Krakowie, co świetnie dopełnia tę opowieść. No i ostatnia książka, Ja i mój tata, książka z serii, która jest niesamowicie subtelna, taka delikatna, taka przyjemna, taka, hmm, jakby to nazwać, takie cozy books to są moim zdaniem. No po prostu czyta się je z przyjemnością. I tutaj też mamy właśnie historię o tym, jak w ogrodzie pojawiła się rodzinka jeży i tata z córką będą obserwować je, tutaj będą im szykować naczynie z wodą. To jest taka celebracja chwili, takiej niby zwykłej.
Bo tu jest.
Jest wieczór, lato, tak naprawdę nic się nie dzieje, a jednak jest niezwykle, jest wyjątkowo, bo ta tuptająca rodzinka jeżyków tutaj się w ogrodzie pojawiła. Bardzo przyjemna książeczka. Jestem zakochana w tej serii, mam nadzieję, że już wkrótce pojawią się kolejne tytuły. No i tak się prezentują nowości od wydawnictwa Wilga. Większość już jest na naszych Instagramach, zajrzyjcie koniecznie, w opisie są linki. No i zachęcam Was gorąco do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić żadnego kolejnego filmu. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce.